Wojewódzki Inspektorat Transportu Drogowego został nominowany do GaszynChallenge. Podejmujemy wyzwanie. Panowie, pompujemy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Wojewódzki Inspektor Transportu Drogowego w Rzeszowie nominuje do GaszynChallenge Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Rzeszowie, Wojewódzki Inspektorat Transportu Drogowego w Łodzi oraz Krajową Administrację Skarbową w Rzeszowie. Dziękuję.